Zapraszam na film w w w kropka dom za sto pięćdziesiąt tysięcy kropka p l.
Cześć i czołem. Przywitaj się, pa kawa. Pomachaj. <laughs> Lecimy z taśmą kalenicową. Dzisiaj pogoda fajna. <coughs> Fajna, no nie do końca fajna, bo jest pochmurno, no ale nie pada. Najgorzej jest zacząć. Zobacz te pierwsze do, dwie dachówki, żeby szły prosto. No i później to pozawijać tutaj. Tak, żeby to było. Dobrze. No i co? Opalarka. I lecimy.
Jak taśmę się przyklei, nie?
No.
To później się podłoży ten, tą następną warstwę.
Aha. No ta, tak, tak, przed gąsiorem. Pam, para, pam, pam, pam. Uformować na początek tak jak ma być. Ona się klei dosyć dobrze. Dosyć dobrze się klei. Tak jest oczywiście dachówka sucha i nie ma tego pyłu na niej.
No to się powoli nie ma tego dużo, dobrze, że ostatnio posprzątaliśmy, nie?
No.
Wiesz, już nie ładnie ci to idzie. Na patencie ci powiem tak.
No, wiem.
Dobra, ja jadę załatwić to, co trzeba, nie?
No.
No. Niedługo będę.
Dobra. Jest temperatura sześćset stopni, to tego dużo nie trzeba podgrzewać. To chwila, moment się robi plastyczne.
Chwilę moment się robi plastyczne. Jak jest podgrzane, to jednak lepiej wulkanizuje niż tylko samo, samo przyklejenie tego. No i przede wszystkim, no, jak sobie już odkładamy, to gdzieś tak odkładać, żeby ona nie spadła nam na folię, bo może być buba. Będzie dziurka w folii. Niepotrzebnie to kleić później. Ach, jest. Jest mały kawałek pod spodem, to żeby go nie przestawić, żeby go nie zruszać. Tak po prostu delikatnie wycisnąć. Na większym już można sobie normalnie tym wałeczkiem moim śmiesznym podociskać. No i tak lecimy aż do samej góry. No jeżeli tą odpalarką podgrzewamy, to jest taki wąski tylko pasek. Taki wąski tej pasek. Ale jak to podgrzewam opalarką, to ta guma, co jest pod spodem, ten klej, on się rozprowadza jeszcze bardziej. Jest większa powierzchnia, na której to trzyma. No i trzyma o wiele lepiej, niż jakby to było przyklejone normalnie. No i tak lecimy aż do samej góry.
Cześć kolejnego dnia, czyli środa. Dzisiaj wystartowaliśmy e, z konkursem, tym co był wczoraj. Powiem wam, że spore zainteresowanie, co mnie bardzo cieszy.
Spodobał się pomysł ewidentnie. Więc pewnie go kiedyś powtórzymy. Ale wracając do tematu. Dzisiaj nie pada, jest sporo na plusie, tak więc chłopaki na dachu kleją folię. Zaraz im dam drugą kamerę, bo z bateriami dałem ciała trochę. Nieprzygotowany jestem. Nieraz się tak zdarza. Powiem wam, że tych baterii tyle ładowarek i, i za, za dużo tego wszystkiego się zaczyna w głowie plątać, tak więc muszę dzisiaj z tym porządek zrobić. Dwie konkretne ładowarki, żeby w sumie ładować cztery baterie i to wystarczy. Tak więc lecimy do chłopaków na budowę zobaczyć. Co tu się wydarzyło? Nie wiem, kiedy oni to zrobili. Niemożliwe, żeby to dzisiaj... I jeszcze tam też jest? Dobre, asy. Kiedy wy to zrobiliście? Tak szybko dzisiaj to opieprzyliście? A co, masz nowy ten patent?
Nie.
Wałek?
Tylko założyłem łożyska takie malutkie.
No to jest na patencie.
No.
Ja się nie chwaliłeś nic.
Od tego, od rolek.
I pomaga, co? Ja pierdzielę.
No, lepiej. Tylko jeszcze myślałem, że tutaj to skrócę. I tu kawałek nakrętki się naspawa i będzie lepiej.
Ale to dużo lepiej niż tamtym, nie?
No dużo lepiej.
No ale jakie tempo?
Bo nie przegrzejesz, nie?
Przecież to jest... No jak jest opierdzielone.
Nie przegrzejesz.
Ostatnia ta wam została.
No ostatnio tak.
Ja pierdziulę.
Co robiłeś tym już? No miałem ten, stare kółko od rolek, co nie?
Nie pomyślałbym.
I założyłem sobie. Tylko mówię, tu jeszcze skrócę trochę, bo to tak na szybko zaklepałem, nie?
No, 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 no. A, to zaklepałeś końcówkę?
No, tu na szybko, tak, nie?
No.
No, ale jeszcze jedno łożysko mam, dołożę i na nakrętkę naspałem.
Dobra. Co, Jagisław?
Nie, ale to jak te...
Jest patent czy bez patentu?
Mów, bo te...
Poza wizją.
Kawa, weź przejdź jak model tam i z powrotem, szybciutko tak, cyk.
Nie.
No weź kawulę, dobra. Dobra, idzie, idzie szata, ale ma landarę pierdzielony.
O, ale kręci, ale kręci!
Szata, i dobra, zawrotka i wracaj do tego, do Żyli, do Jury.
Okej. Czekaj.
Do Jury.
Do jury. Aj.
<laughs> Daj bucha.
Chłopie, będziesz szalo, szalo.
O, korka zmięta i malina.
O to... Ty, ale newsa słyszałem dzisiaj.
Jakiego? Możesz mówić? No, mów.
Tak, mogę, bo to w radiu.
A, myślę, że nasz lokalny nie.
Z Gorzowa, nie?
No.
C B S wpadło, nie?
No.
Ogólnie roz, rozwalili to w Niemczech, nie? Na ile? Milion euro, nie?
No.
Samego tego haszyszu mieli.
No widzisz, biznes jest dobry, no nie ma co gadać.
dwieście kilo, ty.
Wiesz co, kawa? Ja wolę ciężko pracować.
Plantację otworzę.
Tak.
I spać spokojnie. Może nie spokojnie, bo to się nie da spać spokojnie nieraz, ale...
No.
Plantację otworzę!
Ty?
No.
Czego?
No, malychy.
Ta? Chłopie, to będzie ten.
Nie, co ty, chłopie.
Będzie elegant. Ale nie, bo później robotę rzucisz, jak nie będziesz miał kapuchy tyle.
Ja.
Nie rzucisz roboty, jak będziesz miał dużo kapuchy?
Jak nie to odbije, chłopie?
Co?
To odbiłoby na łeb.
Rzucisz? A zrzucić cię z rusztowania?
No kurde.
<laughs>
By było koks te. Panie dobrego tego, do dobrego towarzystwa i idę.
Jogi jak się rozbuja!
Jakie marzenia, nie?
Marzyciel, tyle kawa naszego, co sobie położymy. <laughs>
<laughs>
No.
No nie, ja tu mam do samej góry. Prawie, że. Mam do samej góry, tylko sobie przełóż tam. No już mamy folię całą przyklejoną. Już jeden pasek gąsiorów, kaczaków mamy już zrobiony.
Gdzie sobie przeliczę tutaj.
Pach, pach, pach. No i idziemy na drugi. No. Cyk, cyk.
Witaminy mają polskie dziewczyny. Wziąłem kawę chłopakom, podrzucę, bo dzisiaj gąsiory powinni opierdzielić. Taśmy są już, widzę, całe. Gąsiory przywiezione. Tak więc startują z gąsiorami chłopaki. Poprosiłem, żeby to nagrali, żeby było widać dokładnie, w jaki sposób jest to robione, ze szczegółami. Jutro jest plan na rynnę. <laughs> Co on odpierdzielił? <laughs> Kawa jest dobry agregat. <laughs> Co ty, kawa, odwaliłeś?
Lipno, chłopie, to...
<laughs> Kom, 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 bite!
Te ciuchy to z dziesiątego chyba stopniu.
Chodź, chodź tu na... <laughs>
A się w pranie skurczyły.
Zobaczcie, jak się Snickers po praniu skurczył. <laughs> Kawa wygląda jak ruski bumper teraz. <laughs>
A jeszcze te.
Chodź tu na dół, bo to trzeba, chłopie, chodź, trzeba zarejestrować.
A jeszcze...
A ty tak szeroko łapy ci wyje ten? Bo tyle ci tak wywaliło tutaj?
No.
<laughs> Kawa, ty po prostu nie przestaniesz mnie zaskakiwać. Ty, ale ty masz obcisłe te leginsy. <laughs>
Chłopie. Właśnie w cojones uwiera.
Dlatego siedemdziesiąt procent tańsze były ciuchy, bo cię tak pokurczyły.
Dlatego takie tańsze.
Ty, weź ty, jak model wyglądasz dzisiaj.
Chłopie.
Człowieku!
No to model się zapisz.
Nawet ci mogę pokazać ten.
Ty już przyjąłeś dary dla powodzian? Tu chyba.
Nawet ci mogę pokazać ten.
Czet.
E, brzuszki z tego.
A, no!
Z czego? Z czego?
Legii cudzoziemskiej.
Umiesz robić?
Pokaż.
Jak chuda kuska.
Chuda kuska, dobre!
Tak?
Tego nie... <laughs> Zaraz poleci z dachu. Ile dzisiaj wychlaliście?
Jak chcesz trochę.
Ale
Ja nie wiem, to ta kawa od twojej mamy.
I zaraz idę, idę z nią porozmawiać. Ona chyba z wkładką tą kawę robi.
je, jedziemy do Szczecina. Czy gdzie to tam? Zwracamy ciuchy.
Reklamacja do Snickersa.
Pierwszy jest. No i co?
Co ze sznurkiem musisz?
Tak, muszę iść ze sznurkiem. Tu masz
No, no, no. Tak, tak, ja wiem.
tasiemkę.
Trzymaj sznurek. Pas bezpieczeństwa.
No, daj sobie, przywiążę sobie do tego.
Weź przywiążce.
Do spodni.
Kolega tak.
Że jak, że jak będę spadał, żebym miał się czego złapać. <laughs> Op, op.
Powoli, powoli. Tak się mówi, kurde, ale...
Hop. Tak się mówi, a na dół daleko.
Licho nie śpi.
Eee, tak o. A stamtąd, tam mam jednego, a dobra, wezmę stąd jednego od razu na górę.
Masz. Masz. Nie za palca, tylko za sznurek.
Dziękuję.
Daj sznurek, to chcę całą rękę.
No. Cały jest, cały jest.
Dobre, nie? To powoli, żeby mi się nie zaplątał znowu.
Leż. Nie chcę leżeć. Nie chcę leżeć. Mówię mu, żeby leżał, to nie chce, nie?
No, coś takiego by było, Vincent.
Ustawiamy na środku. Co? Coś takiego. Tutaj mamy takie nacięcia. To w tym miejscu akurat jest środek kaczaka gąsiora. Tu jest. Tak jak teraz, nie?
No, coś takiego.
No, tak jak teraz.
Ja tam góry nie widzę, więc...
Ale ja widzę. Mamy środek. No, jest po środku łaty i plaster. Z tego powodu, że ślizga ta dachówka. Na matowej, jak był mat, to nie trzeba było. A tutaj lepiej się przykleić, to wtedy nam ten sznurek nie ucieka. Dobra. Z pomocą kawy naciągniemy sznurek. Oj. Zesmyknęło się.
A, zjechał. Ale ja zaraz te. Bo ślizga jest i dlatego.
Tak, tak.
To zjeżdża.
Bo co, ja się do ciebie przytrzymam.
To jest właśnie to denerwujące. Aż folię mi strzeliło. No.
Dobra.
No to jest zawiązać. Sęki mam duże, to wiesz.
No, no. Już. Przyklej plaster. Nik Niquitin. O, już, już się nie klei.
No teraz. No już, już.
Już <laughs> dostał pyłu.
Ten. Nie ma zaraz zmienię. Dlatego, bo można powiedzieć, my przyklejamy sobie plaster, żeby nam jest śliska, ślizga dachówka i
No, żeby... Ta, no to właśnie mówiłem, że przez to przyklejamy to, bo jest śliska dachówka i żeby nam nie uciekał sznurek. Żeby był centralnie po środku. Poczekam, aż tu dokleisz. Bo jak ruszę, to żeby nie, nie odfrunął. No, zachmurzone niebo jest i się już tak trochę ciemno robi, nie?
jest, jest.
Powoli.
Ciemno, no.
A mamy godzinę dopiero...
Weź go przytrzymaj.
Mam...
Dobra, ja sobie przytrzymam.
Mamy godzinę dopiero którą? Koło trzeciej, za dwadzieścia trzecia gdzieś będzie, nie?
Coś takiego. Mamy zimę. Bierzemy poprawkę, nie?
Tak, tak.
Hmm.
Dobra, już będzie się trzymać, nie?
A.
Gąsiorek, gąsiorek. Jest na środku, jest na środku.
Cztery. szesnasta i masz ciemno. Bynajmniej przy, po, przy pochmurnym tym.
Przy niebie pochmurnym.
Tak.
Ale ogólnie już tak jest, gdzieś szesnasta to już szesnasta, nawet jak nie jest pochmurne, to jak gdzieś dwadzieścia po piętnaście, dwadzieścia po już jest ciemno.
Nie, wczoraj o szesnastej miałeś.
Ale mi chodzi, że jak nie jest pochmurne.
Zanim rozładowaliśmy to, zanim tamto, to też tak się mówi, kurde.
Mi chodzi, że jak niebo nie jest pochmurne, to po tak z dwadzieścia po szesnastej jest ciemno już.
Tak.
Wczoraj to, jak, wczoraj to było bardzo pochmurne. Była taka mgła, że nie było nic widać przecież.
Z początku myśleliśmy, że z Wiktorem by było jasno, jasno, a zaczęły się od, od strony jeziora takie chmury, że jakby to był taka mgławica, jakby śnieg był, a to normalna mgła, tylko że no nie wiem, jak to nazwać.
Że to śnieg idzie. Taka mgła.
Jak film oglądaliście mgła, to no
<laughs> Ten film, co ten w tej mgle konie podusiło.
no.
No, ale masakra, sam powiedz, że myślałeś, że śnieg będzie.
No, tak myślałem, że będzie śnieg padał, a to taka mgła po prostu przyszła, bo tak się zachmurzyło. Z daleka było naprawdę widać, jakby to śnieg padał.
Bo sam Łukasz myślał, że ten, nie?
I co będzie padać. No i lecimy znowu do samej góry z tym koksem. Cały. Tak o, tu mamy środeczek. Tu dziurka jest centralnie też prawie że po środeczku. No ona może być minimalnie przesunięta, no bo to wiadomo, jak jest odlew w fabryce, nie zrobię wszystkiego idealnie prosto. No ale jak jest dziurka po środku sznurka, no to jest na pewno prosto, może tam być odchył a ze dwa milimetry.
Znowu efekt motyla.
Tak. Ten na razie odłożę, bo jest uszczerbiony. Nie będę go wyrzucał, bo może mi się przydać na górze. I tam będę, gdzie jest uszczerbienie, mogę to, będę mógł to wyciąć i wstawić pod trójnik na górze. Zależy jak tam mi wyjdzie oczywiście.
No a bractwo Lambda pokryło tam folią swoją świątynię. Siatką, folią, wszystkim. Coś tam budują.
O środek.
Coś tam klepią, widzę. Może zimno im było, to se ten <laughs> się zasłonili. I do góry, i do góry. No i lecimy do samej góry. Już się robi ciemno, bo mamy godzinę gdzieś, nie wiem, która jest z dziesięć po, z dziesięć po czwartej.
No już godziny nie oszukamy, no co? Przecież wie.
Jakoś tak. No niestety trzeba się zwijać. Wszystkie cztery boki mamy na gotowo zrobione, tylko została nam tam góra. No ale brakło czasu. Jutro dokończymy i zobaczymy, co dalej. Tak, panie Kawa?
Pół godziny braku.
No z pół godziny, te pół godziny co, co jest rano, co nam odpadło teraz, bo, się już, bo jest rano ciemno, to te pół godziny właśnie nam brakło, żeby to dokończyć.
To jest rano.
Dziękuję za obejrzenie materiału. To mówiłem ja, dom za sto pięćdziesiąt tysięcy kropka p l.